Dzień dobry panny, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was dzisiaj z prognozą, jakie energie, co do, Wam przyniesie styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Możesz to nazwać wróżbą albo horoskopem. Słowo jest nieistotne w tym wypadku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, w związku z tym potraktuj je jako inspirację. Niech, niech coś wnoszą do Twojego życia. Boże, znowu. Och. No nie chcę... Ajajajajaj. <laughs> Jak się przyklei do podłogi, to po prostu nie można od, y, potem oderwać. Y, Więc pamiętajcie, że to są y, czytania ogólne, więc traktujcie je jako inspirację albo jako rozrywkę na miły wieczór, y, a może coś, co Wam wniesie do, do Waszego życia, a jeżeli nic, to po prostu nie zajmujcie się tym. Zachęcam, żebyście obejrzeli też ten filmik, te znaki zodiaku, w którym macie ascendent i planety osobiste, bo to da po prostu szerszą perspektywę. Link do obliczenia tego będzie w opisie filmu. Również tam jest kontakt do mnie, jeżeli chciałbyś mieć czytania prywatne. Czy wszystko? No i dziękuję za to, że jesteście obecni na kanale. Ja bardzo lubię Wasze komentarze, czytam je. One mi dodają, skrzydeł mi dodają. Dodają mi mojego entuzjazmu, że w dalszym ciągu chcę tutaj robić dla Was te filmy, zamieszczać treści, dzielić się swoim doświadczeniem, wiedzą i, a Wasze komentarze, lajki i subskrypcje są formą podziękowania za moją pracę. Subskrypcje, bo pięćdziesiąt procent nie, oglo-, nie subskrybuje tych, którzy oglądają, a ja może nie wiedzą tego, że subskrypcja nie wiąże się z żadnym zobowiązaniem. Można w każdej chwili z niej zrezygnować. To jest rodzaj wspierania kanału, bo im większe są te zasięgi, tym po prostu jestem bardziej widoczna na, na YouTubie. To nie są, to, to się nie przekłada na pieniądze ani na żadne zobowiązania, więc to jest forma też takiego podziękowania za moją pracę i wspierania kanału i wtedy kanał się ładnie rozwija. To wszystko tytułem wstępu, drogie panny. Zobaczmy, co Wam przyniesie styczeń. Praca, finanse.
Dziewiątka buław. Pracowicie. Miłość romantyczna, emocje, uczucia, wieża. Uuu. No to co robić? Czym się zajmować w tym styczniu? Gwiazda. <laughs> Na przekór wszystkim, na pochybel i na przekór. A czym się nie zajmować? Mamy siódemkę mieczy. Mhm. Wasze nastawienie. No pustelnik, no przy tej wieży. <laughs> I karta na styczeń dla Was to paź mieczy. No pff, ani jednego kielicha. No jakby Was tu powspierać? Dobrze, zawsze coś się da znaleźć. Wasze nastawienie. W pustelniku, e, ponieważ jest to nowy rok, nowy początek, to będziesz się zastanawiać, albo zastanawiaj się może w ten sposób, tak karty radzą, zastanawiaj się nad tym, czy żyjesz w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, ze swoimi myślami, ze swoimi postanowieniami, czy je wypełniasz i czy to w ogóle, jak ty myślisz o świecie? E, Czy to jest trudne to życie, czy to on może jest fajne to życie, czy ono jest łatwiejsze, czy tu trudniejsze, jakie masz doświadczenia, wyciągaj wnioski. Tutaj jest takie, y, taka rada jest usiądź i się zastanów. Dokąd byś chciał, żeby twoje życie zmierzało? W którym kierunku? W jakiej formie, tak? Jakie byś chciał, żeby przyszły zmiany do twojego życia? Bo my często tak marzymy, pragniemy, ale tak trochę nie wiemy tak naprawdę, czego my pragniemy. To w tym pustelniku zorientuj się, czego w styczniu, czego ty pragniesz, jakie są twoje marzenia, czego ty pożądasz, czego ty potrzebujesz. I jak chciałbyś zmienić swoje życie, bo to jest dokładnie to, czego ja chcę. To to jest twoje zadanie, panno, na, na styczeń. No przejdźmy do tej pracy. W pracy będziesz miał pracowicie. Te panny, które pracujecie, a większość z nas przecież pracuje, To będzie pracowicie i trochę będziecie zmęczeni. E, trochę już będziecie mieli chwilami dosyć. A tu jest pokazane, że trzeba będzie samodzielnie e, skończyć jakieś tam działania w pracy. Czy to będzie projekt, czy jakieś papierzyska, czy jakieś takie, no, yy, no jakieś działania i zostaniecie z tym sami, be, trochę nie będziecie mieli siły, a tego będzie bardzo dużo, więc yy, po prostu nastawcie się, że w styczniu zapierdalacie, no, kropka. Czasami bywają takie miesiące, że człowiek przydeptuje sobie własny język ze zmęczenia, ale robotę trzeba zrobić i, i już. Tak jak moja końcówka roku, że będę robiła y, dwadzieścia cztery filmiki. Nie, z niczym nie mogę nadążyć, a nie lubię robić filmów na zapas. Więc, no, więc teraz co robię? Zagry, to jestem teraz ja w dziewiątce buław. No po prostu jest bardzo, bardzo dużo pracy. Zaciskam zęby i robię. To tak możesz mieć, e, droga panno, e, w, w tym styczniu. Je, pieniądze, no pustelników w ogóle nie ma pieniędzy. To nawet nie, nie chodzi o kasę. Kasa będzie na twoim drugim pomyślunku. Tutaj chodzi o zmęczenie fizyczne w pracy, ale o to właśnie zastanawianie się, dokąd ja idę, dokąd moje życie zmierza, czy ja w ogóle jestem szczęśliwy. Jeżeli jesteś dorosłą osobą, a jesteś, bo tutaj na kanale nie ma niedorosłych osób, i załóżmy jesteś tak dojrzały jak ja, to już masz takie myśli, że trochę, że wiecie, co się robi cenne. Czas. Czas się robi cenny, oj, oj, oj. <laughs> Więc y, i jak sobie zaczynam moje priorytety, ja dziesięć lat temu, ja obecnie, są zupełnie inne. Może nie zupełnie, ale sporo się zmieniło. Więc zobacz, czy u ciebie się też coś zmieni. Po prostu przyjrzyj się temu. Ja, jeżeli chcesz w coś inwestować, nie widzę tego, nie rób. To może być, yy, nie kupuj akcji, nie daj się namówić, bo nie inwestuj w coś, na czym się nie znasz w tym paziu. Nawet jeżeli byś kogoś się poradził w pustelniku, to, to i tak ja tu nie widzę energii, energii zysków. Więc odłóżcie kwestie materialne w styczniu na drugi plan. Zajmijcie się y, swoją duchowością i wypełnianiem z obowiązków. Może być tak, że dostaniesz jakieś w pracy jakieś nowe rzeczy do zrobienia, które ci wychodzą słabo i może dlatego będziesz się e, tak męczył w robocie, droga panno. No, tak męczyła.
Uwaga też, nie narzekajcie w pracy na pracę. To nie jest dobry teren na narzekanie. No, jak już musisz ponarzekać, to nie wiem, jedź do przyjaciółki, do koleżanki, do kolegi, e, usiądźcie sobie przy winku i tam się możesz wyżygać, jak ci jest źle, ale nie róbcie tego na terenie pracy, bo to powodu-, spowoduje, że będą o was e, plotki. I w ogóle e, w pracy mało mówcie, bo wy akurat panny to nie jesteście gaduły na ogół, to nie, ta święta zasada, niepytany nie wydawaj opinii, zachowaj ją dla siebie. No to o, jeśli chodzi o pracę, to tyle. No przejdźmy do tej nieszczęsnej wieży. No, co ja mam powiedzieć? No, sprawy emocjonalne, miłosne. Tu trzeba po-, podzielić ten, ten sektor, znaczy tą całą energię na kilka sektorów. Zacznijmy od Twoich emocji. Ponieważ będziesz trochę zmęczony i ponieważ będziesz, możesz się poczuć tak odizolowany, albo sam się będziesz izolował, to możesz poczuć w styczniu emocjonalne albo katarzis, że coś zrozumiesz, coś do ciebie dotrze poprzez jakiegoś totalnego kopniaka w dupę, albo ktoś ci powie po prostu bardzo, bardzo coś przykrą rzecz, to może się zakończyć jakaś znajomość nawet do tego stopnia, ale pamiętajmy, że ludzie, którzy nam towarzyszą w życiu, nie są nam przypisani do końca życia. Jedni są dłużej, inni są krócej, ale nie jest nigdzie po-, po-, powiedziane, że ta osoba, z którą teraz jesteś w jakiejś relacji, i ja mówię rów-, nie tylko romantycznej, mówię też o relacjach towarzysko-koleżeńskich, przyjacielskich, to wcale nie znaczy, że mm, on będziesz za następne dwadzieścia lat również w tej relacji. Czasami się to kończy i tutaj może się to skończyć totalną jakąś kłótnią, awanturą i ty się możesz odsunąć od tej osoby, bo będziesz siebie chronić, swoje wartości w pustelniku, ale też swoje, swoje granice w gwieździe. Także to jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz jest taki. Dla singiel, singli, singielek. Tu chodzi o to, że może bardzo chcesz być w związku w tej gwieździe, natomiast e, masz złe, po-, złe, nie ma złe, masz niepra-, też nie wiem, jak, jak, jakiego słowa użyć. Masz takie przekonania, które powodują, że nie potrafisz zbudować związek, a jeżeli już buduje się ten związek, to on jest dosyć krótkotrwały i, i zawsze się kończył źle. To coś robisz nie tak, droga panno. To właśnie w tym pustelniku i w tym paziu mieczy e, Naucz, zacznij postępować inaczej. Nie wiem, posłuchaj, teraz coachowie są od wszystkiego. Posłuchaj sobie jakichś mądrych coachów od miłości, yy, bo coś, coś tam, yy, gdzieś popełniasz, panno, błąd, że, yy, że te relacje, one się zaczynają, a potem one się nie rozwijają, tylko się walą. Tak? I w styczniu to zrozumiesz. I jest dobry, doskonały moment, żeby nad tym popracować. No nie rodzimy się alfą i omegą. Ja uważam w ogóle, że w szkole powinni uczyć nas, jak się komunikować z ludźmi i jak się komunikować z mężczyznami, czyli panow-, my z panami, a panowie z nami. To świat po pierwsze wyglądałby o wiele lepiej yy, i wszyscy bylibyśmy szczęśliwsi. My się nie umiemy komunikować sami ze sobą, a co dopiero z innymi osobami. No ale to taka dygresja. Tutaj ewidentnie będziesz szwankował brak komunikacji i zrozumienia. I dobry właśnie moment na to, aby jednak pójść e, do szkoły, szkoły, jak wyrażać swoje emocje, albo do, e, pogadać z psychologiem, dlaczego masz, e, nie wiem, może dlaczego boisz się bliskości czy odrzu- odrzucenia. Akurat z poczuciem odrzucenia to e, bardzo łatwo się ćwiczy. Zróbcie sobie takie ćwiczenie. To jest bardzo proste, naprawdę. E, obojętnie, czy jesteście, czy jesteście mężczyznami, czy kobietami, pod, podejdźcie w jakiejś sytuacji, na przystanku, w klubie, w sklepie, do, do jakiejś osoby i zaproście ją na kawę. Dziewczyny, wy możecie do chłopaków podejść, a panowie, no wy to wiadomo, że do dziewczyn, albo do chłopaków, no co kto lubi. I zobaczcie, jak z, znosicie to, że ktoś mówi, nie wiem, mam chłopaka, albo jestem z kimś, albo powiecie, nie jestem zainteresowana, czy nie mam czasu. To jest tak, zobaczysz, jak się poczujesz za pierwszym razem i zróbcie tak pięćdziesiąt razy. To zobaczysz, jak się poczujesz za pięćdziesiątym razem. Jakiej nabierzesz wprawy, bo my sobie nie zdajemy z tego, że, bo będzie się rymować. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, że właściwie przez całe życie jesteśmy odrzucani. W pracy, w szkole, z grup społecznych, z różnych sytuacji. Jedni są zapraszani, a my nie jesteśmy zapraszani na przykład, tak? Ale to, to tak, jakby wam się nudziło, to zróbcie sobie to poczucie odrzucenia. Bardziej tutaj jest e, jakimś specjalistą nad, nad tym, żeby nie bać się tej bliskości, tego otwarcia. I tutaj ja widzę właśnie y, udawanie się do kogoś mądrego. Po poradę. Zawsze warto inwestować w siebie. Kropka.
Inwestowanie w siebie to są zawsze najlepsze inwestycje. W swoją, w swoje zdrowie, swój mindset, w swoje, swoje ciało i w co tam jeszcze chcesz. Nie mówię tu o ciuchach i biżuterii. To też jest bardzo przyjemne, może o tak, ale tak, żeby się po prostu lepiej tobie, panno, żyło. E, pary. No co ja wam powiem? No też scenariusze są takie. E, słaby, nawet jak masz fajną parę, to w tym styczniu możesz się trochę poczuć pominięta. No, może dlatego, że albo taka samotnie, samotna w związku. O, może dlatego, że twój mężczyzna będzie miał sporo pracy, może ma jakieś stresy, może będzie myślał o czym innym, a nie tylko o tobie i może się pojawić u ciebie to poczucie osamotnienia lub odrzu- odrzucenia. To poćwicz, <laughs> poćwicz, zrób ten, poćwicz to ćwiczenie. I teraz tak, to nie znaczy, że to koniec twojego związku. Nie. Nie zareaguj na to jak małe dziecko, bo ty nie masz dla mnie czasu, bo ty się mną już nie zajmujesz, bo ty mi nie mówisz kocham cię. Po prostu przeczekaj to. Sam, każdy z nas ma taki moment, że jest tak zajęty albo po prostu wycofuje się do swojej jaskini, bo musi coś przemyśleć, bo, bo coś się w jego wnętrzu dzieje. Dajmy mu szansę, daj mu szansę, droga panno. Skoro się wycofał, to spokojnie czekaj przed jaskinią. Nie zrywaj tego związku, nie mów nie, nie, i nie awanturuj się w tej wieży, bo i tak się źle skomunikujesz. Po prostu. Ja bym tego, to jest takie, chciałam powiedzieć, gówno w papierku. No, no, nawet jak tobie się wydaje, że ty się dobrze komunikujesz, to w kartach wychodzi, że nie dasz rady w tej rozmowie. Więc y, po prostu ją zostaw. I wszystkie trudne sytuacje w, w relacjach y, przekujcie na to, no dobra, on ma teraz taki moment, ale generalnie to jest fajny mężczyzna. Bo ma to fajnego, to fajnego, to fajnego, to fajnego. Te, te cechy u niego lubię, te cechy są dla mnie cenne, tym się karm. A to, że on się odsunął albo ciebie odsunął, no to no, w związkach, jak to w związkach, no nie zawsze jest tylko uuu, high life. Każdy związek również przechodzi przez trudniejsze fazy, jak tak zwane kryzysy. I to może Was dotyczyć, yy, dotyczyć w styczniu. Jeszcze inna grupa osób może yy, po prostu yy, zakończyć jaką, jakąś relację. Zakończyć. Tylko jeżeli jesteś w tej grupie, która kończy relację i uwalnia się, to bardzo Cię proszę, zrób to w karcie gwiazdy, że nasz czas się wypełnił i nie, nie oceniaj w tej siódemce mieczy swojego partnera, yy, unikaj awantur, yy, unikaj ostrych słów, po prostu w pustelniku się odsuń do swojej pustelni i jeszcze raz sobie to przemyśl, że na pewno chcesz kończyć ten związek i go po-, zapakuj wal-, walizkę swoją albo partnera i wystaw za drzwi. Dziękuję, to koniec. I tyle. Bo my czasami chcemy coś wyjaśniać, co tutaj jest takie cięcie, więc ja tu widzę, e, taka sytuacja, że to się po prostu ten związek, e, kończy, zawalił, ale no jak coś się kończy, to coś się zaczyna. No jutro nów, tak? Więc kolejny etap, to jest też rzadki nów, bo jutro jest drugi nów w grudniu, no i ostatni. Na pierwszego był nów i trzydziestego jest nów. Zobaczcie, jaka klamra. Dlatego w tych czytaniach takie karty wychodzą dosyć definitywne. Jedni pójdą w prawo, drudzy pójdą w lewo. Jeżeli chcesz zatrzymać ten związek, e, chcesz być dalej w tej relacji, to, to będzie w styczniu kryzys. Jak jesteś przygotowana, to jesteś o wiele bardziej silniejsza, droga panno. I możesz o wiele lepiej ten <clears throat> kryzys pokonać. Ale jeżeli uznasz, że to koniec, to też zrób to szybko, jednym cięciem. Nie rozwlekaj to na słowa i na jakieś elaboraty, czy, czy nie wiem, wykłady, bo dlaczego nam się nie, związek kończy. Tylko nie mówcie, że związek się nie udał, bo to jest, ja nie lubię tego używać, tego słowa, energetycznie to jest po prostu do dupy. Dlatego, że tam tu my się nie wiążemy z przypadkowymi ludźmi. Wchodzimy w relacje i związki z osobami, które mają, są, mają podobną wibrację, co my. To zobacz, jaką masz wibrację i taka osoba albo się pojawia jako lekcja i wtedy masz trudny związek, albo się pojawia jako dopełnienie, tak? <clears throat> I wtedy masz wspaniały związek. Ale to jest zupełnie na inny temat, bo to trzeba, mogłabym tak do rana tłumaczyć, jak to, jak to wygląda. Jakbyście chcieli, to też mogę na to położyć kiedyś karty, co tarot sądzi o tych, yy, o tych sprawach. Yy, więc nie, nie, tobie się nic w życiu nie udało. Wszystko, co masz na stan obecny, jest wynikiem twoich myśli, twojego postępowania, twojej dyscypliny, twojej determinacji, twojego zaangażowania. I nie miej pretensji do nikogo, tylko miej pretensje do siebie. Znaczy nie, nie warto mieć pretensje do siebie, tylko rusz się i zacznij zmieniać.
I dzieci się przy, umawiają, nawet dusze dzieci, że wybierają sobie tych rodziców. I są, zauważcie, że są takie, tacy rodzice, którzy spotykają się po to, żeby mieć wspólne dziecko, a potem się natychmiast e, relacja roz, e, rozpada. No ale ich, ich rola, tak jak mówię, to ja bym e, energetycznie mogła do rana. Taka rola. Więc e, a propos związków. Generalnie, drogie panny, jeszcze kończąc, generalnie w styczniu bądźcie takie, <clears throat> nie bądź, <clears throat> przepraszam, nie bądźcie oceniające, nie bądźcie za srogie, nie używajcie tych mieczy do tego, żeby, żeby innych dźgać, ale też nie dźgajcie siebie i nie, nie, nie okłamujcie siebie, nie oszukujcie siebie. Jeżeli masz z czymś kłopot, to stań przed lustrem i powiedz, kurwa, mam z tym kłopot. Tak, to jest prawda. I teraz co ja zamierzam z tym zrobić? No jaka jest moja decyzja? Jaki jest mój wybór? Nie warto się oszukiwać. Wiem to od pewnego czasu. <laughs> Drogie, drogie panny, no życzę Wam, żeby mimo wszystko, może niezbyt, żeby ta lekcja, którą dostaniecie w styczniu, była lekcją do przełknięcia, takim lekkim kopniakiem, a może, a może właśnie fantastycznym kopniakiem, że coś się tutaj w głowie przemieni, coś zrozumiecie, coś do Was dotrze. Nie bójcie się zmian, nawet jak się, jak się boimy, to i tak rób. O, z-, rób ze strachem, bo w strefie komfortu, wiecie, jak dupce jest wygodnie, to ona się z tej kanapy za Boga nie ruszy i trzeba czasami nas z tego, <laughs> z tej kanapy po prostu życie musi nas kopnąć w dupę. Więc dużo wyrozumiałości dla siebie i dla innych i no, możecie mieć czas przełomu, drogie panny. Coś do Was dotrze, coś zrozumiecie, co jest ważne, a może nawet najważniejsze w waszym życiu. I tego Wam bardzo życzę. Oczywiście szampańskiej zabawy na Sylwestra. Jak skończę ten cykl styczniowy, to siądę do prognoz na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Także subskrybujcie, to będziecie otrzymywać powiadomienia, że już są filmiki. Bardzo Was o to proszę, bo tak w ten sposób kanał się rozwija i mi się wtedy chce. Mi się buzia cieszy i ja jestem przeszczęśliwa, że mogę być z Wami. Buziaki. Pa!